Ok, dzisiaj będziemy robić pierożki. Pierożki z czym? Pierożki chyba z mięskiem będziemy robić, a zobaczymy, co jeszcze nam zostanie, tak?
Może mąkę.
Czyli co? 3 szklanki mąki. Tak, musi być blat czysty. Umyliśmy blat, bo nie można na brudnym blacie robić, tak? Czyli jedna szklanka, druga szklanka.
Co to jest?
Zostaw, kochani, to jest mączka. I to jest trzecia szklanka.
A ja...
Tata musiał będzie to rozrobić, wiesz? To jest trzecia szklanka. Troszkę mączki trzeba odłożyć, żeby później jak się lepi ciasto, wiesz?
A to łaskacze.
Ok, czyli mączkę...
A to łaskacze mi tutaj.
Łaskocze ci mączka?
Tak.
To dziwne jakieś jest.
Nie jest ziemi.
Emilciu, a czy myłaś rączki, żeby wkładać tam rączki? Co? Chodź, tato umyje ci rączki. Nie można bez umycia rączek pójść.
Już ty się bawić się tym.
To się nie jest do zabawy, to jest tylko do pieczenia lub robienia czego?
Chciałam się pobawić się troszkę.
Ok.
Bawić.
Idź, siadaj tam. Daj jeszcze, tylko wytrzemy. Chodź. Dobrze, już. Teraz do tego, co trzeba będzie dodać, kochanie? No. Trzeba tak, jedną
Co to jest?
ciepłej wody trzeba dodać, wiesz, szklankę, ale to najpierw odłożymy
Co to jest? A to łaskacze mi.
szklankę ciepłej wody.
Co to jest? A to łaskacze mi. Co to jest? A to łaskacze mi.
Ok, mamy szklankę ciepłej wody, widzisz?
A to łaskacze.
Teraz do tego trzeba dać tak, 1/4 łyżeczki soli. Czyli soli trzeba dać troszkę, widzisz?
Tak.
Trzeba tak, posypiemy. 1 3/4
Będzie to dobre.
będzie. Ok, czyli tyle soli już mamy. To już jest tak z pół łyżeczki, myślę, że jeszcze troszkę i będzie ok. Dobrze, już wystarczy soli.
Do tego dodać trzeba będzie jeszcze... Trzeba będzie dodać jeszcze jedną łyżeczkę oleju plus smoczek.
Oleju.
Połóż.
Gdzieś.
Połóż smoczek. Dziękuję. Czyli to jest, co to jest? Organic Spanish Virgin Oil.
Olej.
Olej, tak.
Olej. Ojej.
Łyżeczka oleju, widzisz? Tak troszkę weźmiemy tutaj. I to jest łyżeczka oleju. Teraz do tego trzeba będzie dodać jedno jajo.
Jedno jajo. Jakie?
Jakie jajo? Surowe. Nie gotowane, tylko surowe, wiesz? O takie jajko.
Surowe?
No. Okej, patrz. O, o. Spadło jajo!
Nie.
Ja myślałem, że to jajo nie spadnie. Tu skorupka wpadła, trzeba wyrzucić skorupkę, bo nie będziemy chcieli mieć w pierożkach skorupek, tak? O, widzisz? Teraz co tata robi?
Teraz musisz coś zrobić.
Co muszę zrobić? To będziemy musieli ciasto lepić, tak?
Tak. Tak.
Już, tata tylko...
Czemu ciasto?
Co?
To jest ciasto. I lody z ciastkiem.
Co jest z ciastkiem?
To jest
Teraz widzisz, trzeba zrobić coś takiego. Tutaj taki mały wulkanik, żeby można było wodę dolać.
O. Jeszcze tak zrobić?
Zobacz, wody dolewamy trochę.
Ale to zrobiło się bańki.
Bańki i też widzisz, co się robi. Się ciasto razem troszkę klei.
Klei ładnie.
No. Widzisz, teraz trzeba jeszcze troszkę wody dolać.
Jeszcze troszkę.
O. I lepimy ciasto. I się przykleja do rączek.
Jest rączek. Jak fajnie przykleja się do rączek. Pomoże ci.
Zaraz, kochanie, będziesz robiła, zaczekaj. Na razie nie brudź sobie rączek, wiesz, bo później będzie ci trudno, widzisz, odkleić to. Tata jak już zrobi takie ciasto do robienia, będzie zaklejała pierożki, ok?
Dobrze.
No, to już prawie niedługo będzie, ok?
Okej, jeszcze troszkę wody, widzisz? Trzeba tyle wody, przeważnie ile jest w recepturze, ale zawsze nieraz można dodać więcej czy mniej, to zależy. Wiesz?
Dobrze. Jak ja zrobię to? Jak skończysz coś robić?
Co zrobisz? Nie wiem, ile tego ciasta będzie, ale ja myślę, że trochę będzie. Trochę pierożków się z niego zrobi. Okay.
Jak ja zrobię to?
Co zrobisz? Zaczekaj, kochanie. Już tata prawie, prawie.
I chcesz robić mąkę już?
Zaraz, jeszcze chwilkę.
Dobrze.
Jeszcze tata nie ulepił ciasta.
Nie robił ciasta? Jeszcze nie mąkę. A jak ja zrobię to?
Co zrobisz? Widzisz? Czyli wody prawie jedna szklanka poszła. No. Widzisz? Ale ciasto na pierogi. Tutaj trzeba razem to wszystko pozłączać. Jeszcze tu troszkę wody zostało.
Co tam robi pies?
Co robi piesek? Położył się chyba, co?
Nie.
Nie położył się?
Siedź.
Okej, to co teraz? Już mamy zrobione, wyrobione ciasto dosyć, tak? Teraz, żeby się nie kleiło za bardzo, to można je trochę tak w mące, tak?
Chcesz coś robić? Proszę.
Co chcesz zrobić? Już tata będzie ci dawał, tylko najpierw w szklaneczce trzeba będzie wziąć i odbić.
Please.
Wiesz, co trzeba będzie odbić, kochanie? Trzeba będzie...
Tutaj coś pachnie.
Pachnie? To ciasto pachnie.
Tak, ciasto.
To dobrze, jak pachnie ciasto, tak? Teraz posypiemy troszkę jeszcze mączki, żeby ciasto się nie przylepiało. I teraz tata będzie wałkował, wiesz?
Wow!
No, trzeba przewałkować trochę ciasta.
What?
Czyli robimy kulkę.
Trochę.
Fajnie kulki, jak zrobimy tak jak ja. Plasteliny kulkę.
No, tak jak z plasteliny, tak. Ty też robiłaś z plasteliny kulki, no.
Ja okleiłam plasteliny kulki ciasta.
No. Tata teraz bierze wałek. Widzisz, jaki wielki wałek? Jest super wałek, bo to jest ciężki. Dziś jeszcze się trochę przykleja.
Ojejku. To jest taki czarny, to plasteliny, a to jest ciasto,
To jest do plasteliny, myślisz?
to jest taka plastelina duża.
Kto, wałek?
Tak, to jest taka,
<laughs> Czy ciasto? Ciasto jest jak plastelina, tak?
tak, to jest taka plastelina.
Mhm.
Ja też taką zrobiłam plastelinę. Sama z mamą robiłam takie plasteliny znowu.
No. Widzisz, to jest ciasto. Teraz tata może trochę na...
Tak, to jest ciężko plastelina. A taka jest plastelina. Jak gdzieś Kaja robiła z mamą plastelinę i też chciałam z Kają robić plasteliny znowu.
Widzisz?
Takie. I ciocia też robiła takie plasteliny znowu.
Kto robił? Ciocia?
Ciocia, tak. A tak, tak.
Która ciocia? <gasps> Zobacz jaki.
Angelika robiła takie coś.
Co to jest?
Pomyśliło się tatusiu.
Porwało się.
Porwało. Ojej.
Co to za dziadostwo, a nie wałek. No i co teraz zrobimy?
Nic nie stało się.
No niby nic się nie stało, bo
Nakleimy to.
zakleimy, myślisz?
Tak myślę. Nie będzie się porwało. Będzie się...
No ale to teraz jak tata nie będzie miał wałka, żeby czymś zrobić, to
Oj, czemu nie? No.
tamten drugi wałek chyba jest wyrzucony.
Jaki duży ten klocek powiem.
Czyli teraz będziemy musieli tak robić. Bocznym.
Umyśl nami i zrobisz mi bubu.
Kochanie, tata zawsze uważa na ciebie.
O, trzeba po prostu...
A uważaj mi na pupę. Jak uderzysz mi w pupę, a ja będę płakać.
Tak, tata nie bije.
A uważaj na mnie, jak chłopcy też ściąga mi skarpety, jak pije.
Chłopczyk?
Tak, przestraszyłam się tam tylko chwilę, a on...
Ja wiem, no. Ale już chłopczyka tam nie ma tego.
Ich nie ma, on...
Nie ma.
A ja bojałam się już tylko chwilę chłopczyka, a on ściągnął, ja podałam zabawkę samochodzika, a on znowu mnie zakręcił skarpetami.
Tak, ja wiem. To widział. Niedobry.
A ty mówisz to chłopczyka, a nie lub tak.
O, mamy ciasto, widzisz?
Mamy czas!
Już jest wystarczająco cienkie i grube, żeby można było zrobić z niego pierożki. Tylko teraz wiesz, co zrobimy? Będziemy odkładali
Okladaj, jakie jest duże.
tutaj na bok. Duże, tak. Co musimy zrobić? Musimy zrobić dziurki teraz, wiesz?
Córki, tak.
Ok. Znaczy dziurki takie,
To jest to zabawy się.
widzisz? To będzie już jeden pierożek, który będziemy kleić.
To się bawy. Który będziemy kleić?
Tak.
Dobrze. Ja będziemy kleić z tatą. Już.
No. Widzisz, ile pierożków? Ciasta jest.
Jakie jest? Jakie są ciasta? To jest koło, zobacz.
Koła, tak. To są koła.
Tak. To jest koło, to jest koło, to jest koło, to jest koło.
Ok.
Masz.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Daj mi, ja będę potem.
Zaraz będziesz robić. Zaraz ci pokażę, tatuś. Będziemy mięsko i będziesz zakrywać i będziesz tak ulepić, wiesz?
Ulepić?
No.
Hurra!
Ok.
Czemu śpilasz na sobie tej
Zbieram, bo to już niepotrzebne. Dobra.
Ona się robi taka.